Wilki w Minecraft to jedne z najciekawszych i najbardziej pomocnych stworzeń, jakie możemy spotkać w grze. Nie tylko świetnie sprawdzą się jako wierni towarzysze, ale też potrafią pomóc w walce i obronić nas przed niebezpieczeństwem. Ja jestem Oxu i w tym filmie przedstawię najważniejsze informacje o wilkach oraz kilka ciekawostek, które warto znać, jeżeli chcesz zaprzyjaźnić się z tymi futrzastymi pomocnikami. Zatem nie przedłużając, przejdźmy do filmu. Mamy aż 9 rodzajów wilków, niektóre są prostsze do znalezienia, inne nieco trudniej znaleźć, ale o tym opowiem nieco później. Pierw zajmijmy się podstawowymi informacjami na temat wilków. Wilk jest to neutralne stworzenie, które nas nie zaatakuje, nawet jeżeli będziemy w pobliżu. Jednak jeżeli zadamy choćby delikatne obrażenia jednemu osobnikowi, to ten i inne w pobliżu staną się agresywne wobec nas. Zatem starajmy ich się nie atakować. Przejdźmy do tego, że wilka można oswoić za pomocą kości. Mamy za każdym razem 33% szans, żeby oswoić wilka. Może się zdarzyć tak, że zużyjemy 20 kości i wilk się nie oswoi, a może być tak, że oswoi się za pierwszym razem. Jest to element losowości. Kiedy już się oswoi, stanie się psem i naszym wiernym kompanem. Będzie za nami podążał do czasu, aż go nie usadowimy. Możemy na niego kliknąć i wilk, albo jak to woli pies, będzie siedział w miejscu i nie będzie się ruszał. Jeżeli będzie puszczony luzem, to zawsze gdzieś w okolicy nas będzie się kręcił. Jeżeli taki oswojony wilk zostanie w tyle i będzie znajdował się w odległości od nas mniej więcej 12 kratek, to się do nas przeteleportuje. Ale warunkiem przeteleportowania musi być stały blok, na który może się teleportować. W innym razie może nam gdzieś zostać. Jeżeli go zgubimy, bo na przykład płyniemy szybko łodzią, to warto wrócić tą samą ścieżką, a na pewno gdzieś go znajdziemy. Za każdym razem jak zaatakujemy jakiegoś potwora czy inne stworzenie, to wilk będzie go atakować. I działa to też w taki sposób, że jeżeli zaatakuje nas jakiś potwór, to takie wilki zaczną nas bronić. Jednak jeżeli chodzi o multiplayer i innych graczy, to działa to na takiej zasadzie, że jeżeli zaatakuje nas inny gracz, to nasze wilki nie będą nas bronić. Ale jeżeli my zaczniemy atakować innych graczy, to wilki również będą ofensywnie nastawione do danego gracza, którego zaatakowaliśmy. Nieoswojone wilki, jeżeli zobaczą owce, króliki, lisy, małe żółwie czy szkielety, samoczynnie je zaatakują. Unikają lam, ale jeżeli taka lama plunie na wilka, wtedy on zaczyna ją atakować. Natomiast oswojone wilki tylko samoczynnie zaatakują szkielety. I warto wiedzieć, że wilki nie chcą walczyć z creeperami, nawet jeśli my je zaatakujemy. Jeszcze co do dzikich wilków, to możemy je prowadzić na smyczy, nie będą się wyrywać. Taki wilk ma też swoje zdrowie. Oswojony wilk ma 20 punktów zdrowia, czyli 10 serduszek. Natomiast nieoswojony wilk ma 8 serduszek życia.
Oswojonego wilka możemy wyleczyć mięsem bądź rybą i są odporne na zatrucia pokarmowe. Wskaźnikiem, ile wilk ma zdrowia, jest jego ogon. Jeżeli będzie wysoko podniesiony, oznacza to, że wilk ma pełne zdrowie. Natomiast jeżeli będzie miał opuszczony ogon bardzo nisko, oznacza to, że wilk ma mało zdrowia i warto mu dać jakieś jedzonko. Efekt ten jest widoczny tylko na oswojonych wilkach. Nieoswojone wilki nie posiadają takiej animacji. Ciekawostką jest to, że kiedy wyciągniemy dowolne mięsko albo kość, to wilk przybiegnie do nas, przychyli głowę i będzie nas prosił o jedzonko. Drugą ciekawostką jest to, że w trybie pokojowym również możemy spotkać wilki, ale jeżeli je zaatakujemy, to nie będą wobec nas agresywne. Po oswojeniu wilka również pojawi się u niego obroża. Kolor obroży można zmienić, klikając na wilka barwnikiem. Warto wiedzieć, że mamy aż 16 barwników dostępnych w grze. Dzięki temu możemy bardziej dostosować naszego psa do własnych upodobań. Warto też wiedzieć, że wilki mogą oddawać różne głosy, mimo że są tego samego wariantu. Niektóre głosy są bardziej wyraziste, inne niższe, a inne nieco wyższe. Takie wilki mogą się rozmnożyć, jeżeli damy im dowolne mięso czy jedzenie, ale muszą być oswojone. W wersji Bedrock są takie typy jedzenia, które mogą tylko jedynie uleczyć wilka. Jak pojawi się mały wilk, to będzie on rósł 20 minut czasu rzeczywistego. Aby mały wilk urósł szybciej, możemy użyć dowolnego jedzenia. Jeżeli rodzicami wilka są dwa różne warianty wyglądu, to mamy 50% szans na to, że wylosuje się jeden z nich. Dotyczy też to obroży, chociaż tutaj się to nieco różni, ponieważ kolor obroży małego wilka jest mieszanką kolorów obroży rodziców. Oczywiście jeśli można mieszać te kolory. W przeciwnym razie jedna z obroży rodziców jest wybierana losowo. Podobnie hodowla dwóch wilków o różnych wariantach dźwiękowych da małego wilka z losowym wariantem dźwiękowym. Kolejną ciekawostką jest to, że wilk ma unikalną animację otrząsania się z wody. Żadne inne stworzenie w Minecraft nie otrząsa się z wody, kiedy z niej wychodzi. Przejdźmy teraz do tego, że wilki mogą mieć na sobie zbroję. I jak zrobić i zdobyć taką zbroję? Zacznijmy wpierw od tego, że będzie nam potrzebna tarczka pancerniaka, a w zasadzie to 6 tarczk. I tu, żeby ją zdobyć, wpierw musimy zrobić pędzel, tworzymy go w taki sposób. Następnie musimy znaleźć biom typu badlandy albo sawany. I będziemy poszukiwać stwora o nazwie pancerniak. Kiedy go znajdziemy, możemy użyć pędzla, jednak pamiętając o tym, że taki pędzel szybko się rozpadnie. W wersji Java wystarczy na 4 użycia, natomiast w wersji Bedrock wystarczy to na 5 użyć. Zatem warto zrobić takich pędzli nieco więcej. I w taki sposób możemy zrobić zbroję wilka. Potrzebnych nam jest 6 tarczk. I dlaczego warto mieć zbroję wilka? Bo jeżeli potwory będą atakować takiego wilka, to wpierw będą mu niszczyć zbroję. Dopiero kiedy zniszczą mu zbroję, wtedy będą mogły go pokonać. Ale taki wilk na przykład może się utopić i wtedy zbroja nie będzie pochłaniać obrażeń. Kolejną rzeczą, którą warto wiedzieć, to że taką wilczą zbroję można zdjąć za pomocą nożyczek lub też zwanych nożyc. I w kowadle można naprawić taką zbroję, dodając do niej jedną tarczkę pancerniaka lub drugą zbroję wilka.
Przejdźmy do tego, że taką zbroję możemy pokolorować. W wersji Java wystarczy w ekranie tworzenia dodać barwnik do zbroi i ta zmieni kolor. Można od razu dodać inne kolory, jeżeli chcemy zrobić kombinację kolorów. W wersji Bedrock musimy to zrobić za pomocą kociołka. Następnie do kociołka wlewamy wodę, a do tej wody dodajemy barwnik i tutaj również możemy mieszać kolory. Teraz wystarczy kliknąć na ten zbiornik zbroją wilka i ta się pokoloruje. A teraz przejdźmy do rodzaju wilków. Jak wcześniej wspominałem, mamy aż 9 rodzajów wilków. Każdy z nich pojawia się w innym biomie, niektóre są nieco rzadsze, a inne możemy spotkać nieco częściej. Jeżeli gracie dłuższy czas w Minecrafta, to zapewne wiecie, że przez wiele, wiele lat nie było innych kolorów wilków. Pierwszy rodzaj wilka pojawił się dopiero w wersji beta 1.4 w roku 2011 i tak przez 13 lat mieliśmy tylko jeden rodzaj wilka, zwany obecnie bladym wilkiem. Ale za to towarzyszył nam przez te wszystkie lata. Dopiero w roku 2024 pojawiła się aktualizacja, która dodała nowe warianty wilków występujących w grze. Niemalże wszyscy gracze byli z tego powodu zadowoleni, bo niektórzy domagali się tego od Mojangu już od wielu lat. Przejdźmy teraz do biomów, w jakich generują się wilki. Zacznijmy od bladego wilka, który niegdyś był oczywiście najpopularniejszym wariantem psa. Generują się w biomie typu tajga. Ten biom charakteryzuje się tym, że jest to gęsty, świerkowy las, ale są to niskie drzewa. Trzeba też zwrócić uwagę, czy to nie jest śnieżna tajga, bo już w takim lesie nie spotkamy bladego wilka. Tylko w tym wariancie tajgi można spotkać blade wilki. Zawsze generują się w grupie 4 osobników. To można przejść do kolejnego wariantu. Zwie się on Popielaty wilk. Generują się właśnie w śnieżnej tajdze, czyli jest to niemal identyczny biom jak ten poprzedni, z tym, że jak sama nazwa wskazuje, występuje tu śnieg. Też ten wariant wilka może wygenerować się w grupie 4 osobników. Przejdźmy teraz do czarnego wilka. Czarny wilk również występuje w lasach, z tym, że generuje się w biomie starodrzew sosnowy. Trzeba uważać, żeby nie pomylić tego biomu z biomem nazywającym się starodrzew świerkowy. Na pierwszy rzut oka mogą wyglądać podobnie te biomy. Jednak jeżeli ktoś z Was choć trochę kiedyś interesował się przyrodą, to można od razu dostrzec, że w starodrzewie sosnowym widać długie pnie z niewielką koroną. Ma to przypominać sosnę. Choć drzew typu sosna nie ma w Minecrafcie, to możemy to właśnie tak odróżnić od świerków. Świerki mają rozłożysty układ gałęzi. W taki sposób możemy rozróżnić te dwa biomy. I w tym lesie sosnowym można spotkać czarne wilki. Jeżeli się wygenerują, to zawsze będą to dwa osobniki lub cztery, ale jest to element losowości. I jako że już wiemy, czym różni się biom starodrzew sosnowy a starodrzew świerkowy, to teraz przejdźmy do starodrzewu świerkowego. W tym biomie możemy spotkać kasztanowe wilki. Również generują się w grupach od 2 do 4 osobników i zawsze jak spotkamy dwa osobniki, warto gdzieś się rozejrzeć, czy przypadkiem nie ma jakiegoś trzeciego czy czwartego osobnika. Przejdźmy teraz do najrzadszego wilka w Minecrafcie, a mianowicie wilka śnieżnego.
Generuje się w biomie typu bór górski. Można pomylić ten biom czasem ze śnieżną tajgą, ale różni się od tej śnieżnej tajgi tym, że jest to teren znacznie górzysty. Może wydawać się nieco podobny do innych śnieżnych biomów, ale też różni się od nich tym, że występuje tu całkiem spora liczba świerków. Charakterystyczną rzeczą dla tego biomu jest sypki śnieg, w który możemy się zapaść, ale przed wyprawą do takiego biomu warto ubrać się w skórzane buty. Dzięki temu nie będziemy zapadać się w śniegu i znacznie nam to ułatwi proces poruszania się po tym biomie. W tym biomie możemy spotkać tylko pojedyncze osobniki. Nie generują się za często i dlatego jest to najrzadszy wilk, jakiego możemy spotkać w grze. Dalej mamy leśnego wilka. Jest to wilk, którego moim zdaniem najłatwiej spotkać. Generuje się w najczęstszym biomie, czyli biomie typu las. Ten biom charakteryzuje się tym, że jest to las dębowo-brzozowy. Jest to najbardziej klasyczny biom. W tym biomie może wygenerować się grupa 4 leśnych wilków. Ocieplmy teraz klimat i przejdźmy do dżungli, gdzie będziemy szukać zardzewiałego wilka. Jednak to nie będzie sama dżungla, a biom o nazwie Przerzedzona dżungla. Biom ten charakteryzuje się tym, że generuje się pomiędzy biomem dżunglowym a innym dowolnym biomem. Jedną z cech tego biomu jest to, że nie występują tu wielkie drzewa i ma więcej otwartej przestrzeni. I właśnie tutaj mamy szansę spotkać od 2 do 4 wilków. Kolejny i przedostatni rodzaj wilka, jaki możemy spotkać, jest to cętkowany wilk. Występuje tylko na biomie o nazwie płaskowyż sawanny. Jest to wariant biomu typu sawanna. Jednak różni się od zwykłej sawanny tym, że jest od niej wyżej, jak sama nazwa wskazuje, jest to wzniesienie płaskie. Nie należy mylić tego biomu z górzystą sawanną, która jest bardziej nieregularna i ma fragmenty zdecydowanie wyższe niż płaskowyż. Można tu spotkać od 4 do 8 wilków w takich grupach. Ostatnim rodzajem wilka, który Ci zaprezentuję, jest pręgowany wilk lub nazywany też paskowy wilk albo pies. Generuje się na dość rzadkim biomie o nazwie Zalesione Badlandy. Ten biom charakteryzuje się tym, że znajduje się na wzniesieniu. Ale te wzniesienia są porośnięte dębami i w taki sposób możemy odróżnić te warianty od innych biomów Badlandów. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Jeżeli grupa wilków pojawi się na granicy biomów, to może się zdarzyć tak, że część tych wilków będzie na przykład czarna, a druga część na przykład blada. Mimo że w takim biomie nie powinien pojawić się żaden wilk. Ale przez to, że punkt generowania wilków był na skraju biomu, to wilki te mogą być różnego wariantu kolorystycznego. I to by było tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie.